Konferencji prasowej pomeczowej po meczu szóstej kolejki pomiędzy Puszczą Niepołomice a GKS-em Tychy. Tradycyjnie także jako pierwszy wypowie się trener gości, pan Tomasz Fornalik.
Nie ukrywam, że jechaliśmy na ten mecz, wiedzieliśmy, co nas tutaj czeka. Drużyna Puszczy jest na fali wznoszącej, w ostatnich meczach punktowała i ta gra wyglądała bardzo dobrze. Wiedzieliśmy też, że specyfika tego miejsca będzie sprzyjała gospodarzom, no i tak też się stało. Początek meczu bardzo dobry, dobre wykonaniu gospodarzy, piękna bramka, no i musieliśmy gonić wynik. W drugiej połowie może troszkę więcej myśmy mieli z gry, może lepsze sytuacje i jesteśmy zadowoleni z tego punktu. Także tyle.
Teraz proszę o zabranie głosu króciutko pana trenera gospodarzy, pana Dariusza Wojtowicza.
Można by było powiedzieć, że <clears throat> jeżeli łapie się punkt jako beniaminek, to jest dobrze, natomiast na pewno dzisiaj z tego punktu ja absolutnie nie jestem zadowolony. Uważam wręcz, że to jest strata dwóch punktów. Nie chodzi mi tutaj o przebieg spotkania, bo on miał taki, a nie inny, jaki inny przebieg, ale mając do przerwy 1-0 i grając poprawnie, w drugiej połowie znowuż ten syndrom bojaźni, braku chęci gry w piłkę. Kolejna bramka, mam ogromne pretensje, bo było pięciu zawodników powyżej 1,90 m na boisku i jeżeli się traci ze stałego fragmentu kolejną bramkę u siebie, to jest niedobrze, a już niestrzelenie bramki w sytuacji dwóch na bramkarza do pustej bramki, no to wtedy po prostu się nie łapie punktów. No i tak jak mówię, z tego powodu uważam, że straciliśmy dwa punkty i trzeba sobie zdawać sprawę, że jeżeli my na własnym boisku tych punktów nie będziemy łapać w całości, to tym bardziej na wyjeździe nam będzie bardzo, bardzo ciężko. I pewnie minimalistycznie to powinnibyśmy być zadowoleni, jeden punkt i tak dalej, ale chcąc zrobić postęp, to naprawdę tak nie można grać jak w drugiej połowie. Dziękuję.
Jakieś pytania, panowie?
Ja mam pytanie do trenera. Dla mnie punktem zwrotnym tego meczu było zejście Longinusa Uwakwe, który w pierwszej połowie grał kapitalnie, czyścił wszystko i tak naprawdę no trener pewnie przyzna, że tak naprawdę nie byliście w stanie ugryźć zupełnie Puszczy w pierwszej połowie. Natomiast ten zawodnik zaczął grać słabiej po przerwie, złapał żółtą kartkę i czy zejście było spowodowane tym, że pan po prostu czuł, że za chwilę może być druga i pozostanie troszeczkę?
Tak. Tak, to znaczy raz, że żółta kartka, a czułem, że opada z sił. To jest już kolejny mecz, który on gra świetnie do pewnego momentu, a tych sił mu zaczyna brakować i wtedy popełnia błędy i po prostu no, jest do zmiany, a to jest taka pozycja, na której się właśnie nie powinno zmieniać zawodnika, tak? Są inne pozycje, w których trzeba haratać i biegać, a tutaj no tak to wygląda na tą chwilę. Pozyskaliśmy go jakby w okresie przygotowawczym i widocznie no, jeszcze ta praca u niego nie została należycie tak wykonana, żeby był przygotowany na 90 minut. Jest to wartościowy zawodnik, no ale te braki motoryczne tutaj widać u niego.
To tyle. Dziękuję bardzo. W takim razie.
Powodzenia.